Mamy krótką przejażdżkę promem. Nawet nie wiedzieliśmy, po prostu jechaliśmy drogą i wyszło na to, że będziemy promem sobie płynąć. Oj, mamy rybkę jakąś. No. U. Hmm.
Co masz?
No nie wiem. U, nie.
Krzaki.
Podbierak.
Mam.
Będzie mi potrzebny. Nie, nie będzie. Czyżby węgorz? Nie. Ach, ładny okoń. Ale bardzo ładny. Słuchajcie, to już bez gwałtowni.
Bez?
O.
I już.
Połóż. No to mamy bardzo ładnego okonia. Słuchajcie, już wiemy, dlaczego nie wyciągaliśmy, bo bateryjka w radyjku nam się tutaj uszkodziła. W międzyczasie mieliśmy tu branie
Na wątróbkę.
na wątróbkę. To mnie cieszy bardziej może.
Bo węgorza się się uparł.
No ale myślę, że piękny jest garbusek.
Oj, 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 oj.
Diesel jest zafascynowany zawsze.
Rybami. On zawsze im buziaczkuje.
Tak, tak. Nawet nam kiedyś podkradał. Więc ładny, jak na okonia to już naprawdę fajny, fajny.
No to kolacja będzie.
Będzie, będzie. Ale oczywiście operacyjnie trzeba będzie
No to zaraz tam pójdę potem do wyciągania.
przyrząd do wyciągania. No to złapaliście z nami rybę.
Dieselku.
Myślę, że nie, nie ostatnią. No i jesteśmy po trzech godzinach sauny. No tak jak <laughs> zaczął padać, ale to nic, jest ciepło. No tak jak mówiliśmy, nie wolno tu filmować niczego. Takie są. A myślę, że nawet dobrze, że są takie zarządzenia. Jakieś głupoty ludziom, no przynajmniej do głowy nie przychodzą. Mm.
Wysaunowaliśmy się.
Więc...
Wymoczyliśmy się.
<laughs> O, co ciekawsze, <laughs> saunę widać tutaj w oknach nawet, jak ludzie. To jest ciekawe, co? Nie wolno niczego filmować, nawet na ubranych, a w sumie za mną są okna z sauny, gdzie widać wszystko tam, jeżeli ktoś siedzi u góry. A, ale dobra. Gdyby nie deszcz, byśmy wam pokazali jeszcze, jak wygląda to wszystko, te tężnie i, i tak dalej. No ale deszcz pada, to nie będziemy mokri. Jedziemy już na kemping. Zjeść coś, jesteśmy szalenie głodni. I napić się. My jesteśmy trąby, nie? Na saunę chodzimy często. A nie wzięliśmy ze sobą picie dzisiaj. To jest katastrofa.
Muszę odbić wyciereczkę.
No dobra, to jedziemy. Tak, zapomnieliśmy wam jeszcze powiedzieć, ile, jaki był koszt tego. Więc za trzy godziny zapłaciliśmy osiemnaście euro za osobę.
Ale to z sauną razem.
E, to jest, są baseny raz, razem z sauną. E, taniej wychodzą same baseny, ale nam zależy na saunie, więc e, dla nas był to priorytet. E, fakt, że był problem, myśleliśmy, że się nie, nie, nie dostaniemy. Wchodząc tam była kolejka okropna. E, ta kolejka na saunę była trochę mniejsza niż na same baseny, ale e, <laughs> obowiązuje limit ilości gości na obiekcie, więc musieliśmy, no z dobre, wiem, z piętnaście minut.
Tak.
Jak już byliśmy przy kasie, wszystko było ok, ale musieliśmy poczekać, aż ktoś wyjdzie. To z dobre piętnaście minut staliśmy. Chcieliśmy już po, początkowo zrezygnować
Znaczy w ogóle chcieliśmy się umówić, że zamówimy sobie e, termin na jutro.
na jutro, bo tak robiliśmy tu kiedyś, bo tu przyjeżdżaliśmy na tą saunę i kupowaliśmy sobie bilet wcześniej z dokładnym terminem i wtedy na przykład w niedzielę masa ludzi, kolejki, a my sobie wchodzimy po prostu <laughs> V I P. <laughs> Bez żadnej kolejki, bez niczego, ale teraz nie można sobie zamówić biletu.
Ale nie można. Teraz nie można.
A więc trudno. Ale było fajnie, tak.
Postaliśmy, fajnie było.
E, posaunowaliśmy, a dawno już mieliśmy przerwę, chyba z półtora roku, więc fajnie, fajnie. A teraz wracamy na kolację. Widzieliście, ja na piwo piła. No i po saunie, zobaczcie, kolacyjka się robi. Nasz grill jest wspaniały. Bo można go używać oczywiście też jako kuchenkę gazową, bo no, ryby w przyczepie smażyć to takie jakoś, no, może zostać ten zapach, więc, więc, a tak na zewnątrz wielofunkcyjne, fajne, jesteśmy naprawdę z niego bardzo zadowoleni. Dzień dobry, dzień dobry. Poranna akcja. Słuchajcie, nawet nie ubrany jestem. Nie no, majtki mam. Ale poranna akcja i zobaczcie, co złapaliśmy. Pięknego węgorza. Takie poranki można mieć codziennie.
No duży. Pękło?
Węgorz.
Ach, węgorz.
Podbiera.
Już, już. Czekaj.
Eee, też. Duży. Czekaj, czekaj.
Mamy kolejnego. Marcinku, jak się czujesz?
Tak powinno być zawsze.
Diesel, odejdź, odejdź, Dieselku.
Siedzi.
Kurna, nie mam podbieraka.
Dobra, jakąś ten matkę.
Już niosę, czekaj, tylko to ustawię. Niech tak jest już.
Reklamówkę, cokolwiek.
Już.
Eee, wiaderko.
Ja nie mam innego. Nie wiem, czy się nagrało, czekaj. Czekaj. O Jezu. Się wy... O Jany. Ja pierdolę. Ależ to akcja. Już, już.
To jest chyba większy. Też ale walczy z kubami. Chodź, chodź tu do tatusia. Oleż. No zobacz, jaki. No nie, może nie jest jakiś. Ech, niżej, niżej weź ten.
No, ale, ale walczą.
Pod wodę musisz wziąć ten. Tak. O.
O Jezu, jaki ciężki.
No większy jest ten troszeczkę. Tak, tak, tak.
Brawo.
No dobra, no. Zaczyna być to rutyna.
Dobrze, dobrze.
Dobra, idziemy do góry. No i trochę nam się rozpadało. Trzeba będzie przeczekać. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo tak hałasuje. Ale w końcu przestanie, prawda? Zaczynają się ludzie zjeżdżać, bo jest już piątek. To e, podobno będzie pełny kemping, ale zobaczymy. W dalszym ciągu próbujemy złapać rybę, ale teraz przeczekujemy, no deszcz. Padał deszcz, jak widzieliście. I tak w sumie reszty nie widzieliście, ale słuchajcie, już trzeci raz wylądowałem w wodzie. Pełno wody mam w klapkach, dobrze, że klapki.
To za chwilę to ty samych majtkach zostaniesz.
Ech. Niedługo ciuchy mi się skończą. A co chwilę leżę tam. No dobra. Ale ważne, że rybkę złapałem.
Diesel jak zwykle pierwszy.
Nieduży okonek, ale zawsze to okonek. No nie wiadomo, co to jest. O, no trochę. A jednak węgorzyk.
Się przewraca. Wyprawa węgo węgorzowa.
No, Asia tu już jest starszy. O,
Jaki waleczny.
nie zanurz, zanurz, bo inaczej to się nie uda. O, nie mamy. No ten już nadaje się do jedzenia. No już taki.
Zadowolony?
No, no może być. Będę. Ho, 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 ho. Ciągle się tu coś dzieje. Zobaczcie. E, tak zwana, tak mi się wydaje przynajmniej, Smocza Łódź. I no, dwadzieścia osób.
dwadzieścia chłopów.
dwadzieścia, liczyłaś ich?
Tak.
Tak, dwadzieścia osób. I no to pewnie będzie dwadzieścia jeden przynajmniej, bo jeden pan będzie wybijał im rytm na, na tym bębnie dużym.
Niosło tą łódkę dwadzieścia i chyba.
Nie wiem naprawdę, jak on się nazywa, a pewnie ma swoją jazdę. <laughs> Jazdę, <laughs> nazwę.
A nie, ich jest mniej chyba.
I
Raz, dwa, nie, nie ma ich dwudziestu.
nie, nie ma, nie ma, nie ma dwudziestu.
Tam chyba nieśli w dwudziestu.
Jest ich chyba czternastu lub piętnastu, coś mi się wydaje.
Zaraz je policzymy.
A jak ona długa ta łódka.
Tak, łódka jest spora. Tak, wszyscy, nie, wszyscy teraz siedzą i czekają, <laughs> że im coś nie wyjdzie i się albo przewrócą.
Mam nadzieję, że wszyscy zdążą.
<laughs> Nie wiemy, czy się przewrócą. Ale nie, nie życzymy, nie życzymy im tego.
A czemu mają się prze... Mam...
Życzymy im, żeby siedli normalnie i, i popłynęli.
Cztery, słuchaj.
Jak im się rufa do góry podniosła już, bo dziób obciążyli. Tak.
Tak. Pod prąd.
I ruszyli.
Pod prąd.
Słuchajcie, zobaczcie, wygląda to, że im tak bardzo łatwo to idzie.
Ale to jest podobno...
No ale w sumie, nie no, szesnaście osób wiosłuje bardzo e, wąską łódką, więc mamy krótką przejażdżkę promem. Nawet nie wiedzieliśmy, po prostu jechaliśmy drogą i wyszło na to, że będziemy promem sobie płynąć.
To prom, który nie posiada silnika, tylko pływa dzięki prądowi wody.
Linie u góry.
Słucham? No tak, jest, jest lina i po to, żeby statki mogły przepływać, bo jest bardzo wąsko, więc bo normalnie ta lina jest ta, która jest tu u góry, zobaczcie, ona jest w wodzie i prąd wody zaczyna znosić prom, ale jest zawsze z którejś strony, z przodu lub z tyłu miecz taki, który powoduje, że ona zaczyna płynąć jednak do przodu, a nie w dół i to powoduje, że można się przeprawić na drugą stronę. Gdy jesteśmy na drugiej stronie, po prostu się, ten miecz, który był, się podnosi, a opuszcza się z drugiej strony i wtedy ona zaczyna płynąć w drugą stronę. Tak to wygląda w promie. Dobra, muszę teraz chwilę przerwać, bo muszę zapłacić. No, zobaczcie, już dopływamy. Teraz pan tutaj zaczyna już poszczególne... A, opuszcza tutaj rampę, żebyśmy mogli wyjechać. I za chwilę zacznie przyciągać tą linę. I on przez, będzie zacznie zwolni, zwalniać, bo nie będzie już tego napędu. No, ciężko mi, ciężko mi to wytłumaczyć wam. E, może kiedyś na jakimś rysunku wam to wytłumaczę. Ale działają one wszędzie tak samo. Dobra, muszę z powrotem was zamontować w motocyklu, bo już dopływamy. Więc myślę, że fajna taka przygoda. A, zapłaciliśmy trzy euro za przeprawienie się z motocyklem. Postanowiliśmy, że sobie na chwilę tutaj przycupniemy koło tego promu. Zaraz podlecimy tam dronem i wam pokażemy, jak to wygląda. No, fajna sprawa. Tam jest właśnie ten prom. Bardzo ładnie, cisza, spokój. Nie ma tu ulicy jakiejś ruchliwej blisko. Fajnie jest.
Ale jak wysoko może się ogląda, to jest miara i tam na tym progu też jest miara.
Tak, tak, czasami ta woda musi być bardzo wysoko, bo zobaczcie, tam jest z boku też miarka, więc no bardzo, bardzo wysoko. No dobra, idę drona i puścimy drona, żebyście mogli zobaczyć ten prom tak od strony wody.
No osoby nie lubiące wysokości, to faktycznie może nie jest dla nich to atrakcja.
Bo ja tu już byłam, bo tak już byłam.
Asia już tu była, dlatego no idzie tu na pewniak.
Pewniaka.
Tak, byliśmy tu, bo byliśmy wiele razy. O, właśnie byliśmy na tamtym kampingu, tam jak widzicie. Tam byliśmy kilkakrotnie.